Chwała Panu, bracia i siostry. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, to tak jak pastor powiedział, mam na imię Małgosia. Po to tutaj stoję dzisiaj przed wami. Jestem tutaj po to, żeby wam powiedzieć, kim byłam wcześniej, zanim się tutaj znalazłam, kim jestem w tej chwili. Jestem również po to, żeby przekazać wam tą ogromną radość, która w tej chwili we mnie jest, to ogromne szczęście, które mnie przepełnia. No bo jak wiecie, już niedługo, dosłownie za kilkanaście dni będę jedną z was, będę ochrzczona. I ta radość jest we mnie tak ogromna, że oczywiście za namową pastora zdecydowałam się powiedzieć, jak do tego doszło, że się tutaj znalazłam. Są tu na sali te osoby, które mnie znają, wiedzą, jaka była moja droga. Kim byłam wcześniej? Marną istotką, która uważała, że sama sobie jest żeglarzem, sternikiem, okrętem. Wszystko potrafi, wszędzie dotrze, wszystkim sobie poradzi, przecież byłam taka zaradna. Świetnie sobie w życiu radziłam, pomimo że w pewnym momencie zostałam sama, to wypłynęłam na szerokie wody, bo przecież jestem taka dzielna. Świat mnie w tym umacniał, twierdził właśnie, że jest okej. Praca, którą mam, właśnie tam jest ta tak zwana teoria sukcesu, która mi umacniała, że prawda, ja mam siebie akceptować, przede wszystkim siebie w pełni, w 100%. Jeśli tak będę czynić, to dojdę do ogromnego bogactwa, ogromnych pieniędzy, świat stoi przede mną otworem i będzie dobrze. Z Kościołem katolickim zerwałam więzy dosyć wcześnie i tam mi już nic nie trzymało. Natomiast dryfowałam, nie byłam absolutnie nigdzie. Nigdzie, bo Bóg miał taką rolę, jakkolwiek był w moim życiu, oczywiście nie przestałam w Niego wierzyć, ale on był gdzieś z boku. Ja byłam królem życia, ja byłam centrum świata. Tak jak mówię, świat mnie w tym umacniał, że tak jest. Wszystkie te teorie absolutnie nie uwzględniają najmniejszego śladu boskiego pierwiastka, bo my sobie sami kreujemy własne życie. I pewnie bym tak długo żyła w takim błogim przekonaniu. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak sobie w tej chwili z perspektywy czasu uświadamiam, że Pan to widział, moje zachowanie i myślę, że on tak się z lekka z góry uśmiechał z pobłażaniem, bo on dobrze wiedział, że to się kiedyś zmieni, że kiedyś będzie inaczej. Natomiast jestem mu bardzo wdzięczna, że nie pokarał mnie za to. Za to moją pychę, za to moją zarozumiałość wtedy i dał mi czas na to, żebym się opamiętała. Chwała mu za to. Posłał do mnie ludzi, którzy mi zwiastowali słowo. Ci ludzie mieli ze mną ciężki orzech do zgryzienia. Powtarzając mi wielokrotnie, że dopóki się nie nawrócę, nie będzie w moim życiu żadnych zmian. Kto mnie zna, to wie, o czym mówię. Byłam bardzo oporna. Ten duch przekory, duch uporu, właśnie duch tej hardości, tego twardego karku długo we mnie był. Długo uważałam.
Długo uważałam, że to wcale nie jest potrzebne, że to jest jakaś przesada, że właściwie to tak wcale nie musi być, że ci ludzie są jacyś inni. Ja jestem przecież w porządku, no, zaczęłam chodzić na spotkania, czytam Słowo Boże, właściwie wystarczy, po co mi więcej? Oni mi nakładają jakieś takie więzy, których ja właściwie nie jestem w stanie, to jest dla mnie za dużo, nie potrafię aż tyle. Żyć z Bogiem na każdym kroku, każdego dnia, o każdej porze, to moje siły to po prostu przekraczało. Tak się nie da. To jest, przepraszam, jakieś nienormalne. Natomiast Pan po prostu, myślę, wobec mnie wybrał taktykę małych kroków. Po kroku, po kroku, pomału. Kruszył mi ten kark. Pokazywał mi, że można, można. Niektórzy dojrzewają szybko, ja dojrzewałam bardzo powoli. Że można, że trzeba, że tak ma być, bo taka jest moja droga. Długo dojrzewałam do decyzji chrztu. Dużo się w moim życiu zmieniło. Zaczęłam pomału przestawiać swoje myślenie na to, że to, co się dzieje, to nie moja zasługa, tylko zasługa Boga. Zaczęłam widzieć w moim życiu większe i mniejsze cuda, bo to tak należy nazwać. Sprawy, które były bardzo, bardzo skomplikowane, ciągnęły się latami, raptem się zaczęły prostować. Dosłownie jak za dotknięciem tak zwanej czarodziejskiej różdżki. Ale ja już teraz wiem, że to była ręka Pana. Ona spowodowała to, że w zasadzie materialnie się w moim życiu wiele nie zmieniło. Natomiast ja ciągle, ciągle mam z czego żyć. Nie brakuje mi wszystkich tych podstawowych, doczesnych dóbr. Co więcej, moja rodzina zaczyna iść za Bogiem. Kiedy widzę moje maleństwo, jak na moich oczach dojrzewa, dorasta, jak swoje życie przemienia, jak ona mnie uczy, starą babę, jak należy iść za Bogiem. To jest po prostu niesamowite. Cały czas się oczywiście modlę, że reszta moich dzieci dołączy do Boga. I to jest ciągle, ciągle moje zmartwienie, ale właściwie już nie zmartwienie, bo spotkałam również ludzi, którzy mi dali, nazwijmy to, przepis na to, jak należy postępować. Miałam taką koleżankę u siebie w pracy, ona jest z innego miasta, ale też jest zielonoświątkowcem i dała mi taką prostą radę. Kiedy ja się gorączkowałam, przeżywałam jakiś kłopot, cała w nerwach, ona mi spokojnie, spokojnie. Nie wiesz, co masz zrobić? Masz problem? Zrób z tego taką małą paczkę. Odeślij ją na górę. To nie na twoje siły, dziecko. Powiesz to Panu. On to zrobi dla ciebie. I od tamtej pory robię paczki.
Czasami są zbyt duże, więc trzeba je rozpakować na mniejsze, odesłać w paru porcjach. Ale to naprawdę działa. To naprawdę działa, bo od momentu, kiedy zaczęłam, tak jak mówię, bardzo pomału i bardzo opornie i bardzo niechętnie, to jest kwestia uznania tego, że Bóg jest wyższy ode mnie. To jest bardzo trudne. Ale od kiedy zaczęłam to robić, to w każdym działaniu widzę Boga i z każdym problemem wiem, że mogę się do Niego zwrócić. I to jest, uważam, największe szczęście, jeśli człowiek wie, że ma koło siebie kogoś, kto jest dużo mocniejszy od niego i któremu może każdy swój problem powierzyć, to to jest najlepsze, co człowieka może w życiu spotkać. W tej chwili, co robię, kiedy się dzieje coś złego? Mam swój ukochany psalm, 23. Kiedy mi się dzieje coś złego, to go po prostu odmawiam. Mija napięcie, mija zdenerwowanie i za chwilę jest dobrze. Tak jak mówię, robię z tego paczkę, odsyłam i nie dlatego, żeby Pan się za mnie martwił. Tylko On zna dla mnie najlepsze rozwiązanie. On wie, co z tym zrobić. On wie, czy to zrobić w tej chwili, czy zrobić to za rok, czy za dwa. Ja bym chciała teraz, oczywiście, bo tak by było dla mnie najwygodniej. Ale On ma dla mnie stosowny czas i kiedy będzie chciał, to zrobi to. To jest ogromna lekcja pokory. Powiedzieć Panu: Panie, niech będzie tak, jak jest Twoja wola. Nie tak, jak ja chcę, tylko tak, jak Ty tego chcesz. I to jest chyba najlepsze w tym wszystkim, bo od momentu, kiedy zaczęłam tak postępować, naprawdę zrobiło mi się dużo łatwiej w moim życiu. Co się jeszcze zmieniło? Zmieniło się to, że w moim życiu, w moim domu bardzo często słychać muzykę i pieśni chrześcijańskie i to nikogo już nie gorszy. Na początku moje dzieci się dziwiły, wręcz się wyśmiewały. W tej chwili nie, to jest naturalne. Mój syn zupełnie spokojnie przyjmuje <laughs> moje głoszenie słowa, moje pouczenia w duchu Bożym, tym razem nie tak jak dawniej w duchu świata i już się nie buntuje. Także to też jest ogromne działanie Boże i za to chcę Bogu naprawdę podziękować, bo te przemiany, ja podejrzewam, nawet nie jestem w stanie ich jeszcze ogarnąć w całości, bo tego się po prostu nie da. Jest tego tak dużo, że ja tylko mam takie wrażenie, jakby mi się z dnia na dzień coraz bardziej otwierały oczy, jakbym coraz więcej widziała i dostrzegała to, co wcześniej też było, tylko tak jak mówię, ja byłam po prostu ślepa. Poprawia mi się ten tak zwany Boży wzrok. Za to jestem wdzięczna i tak jak mówię, z radością oczekuję na chrzest, bo wiem, że to będzie taka kropka nad i nad tym, co się stało w moim życiu. Czy żałuję, że trwało to tak długo? No, taka widocznie miała być moja droga, tak widocznie Pan chciał dla mnie, żeby mnie Żeby mi uświadomić, kim jestem, a kim On jest. Tak jak mówię, jedni potrzebują na to dużo czasu, inni mniej. No ja jestem tą osobą taką bardziej oporną, mniej reformowalną, ale ta droga okazała się dobra, dużo mnie nauczyła i wiem, że cokolwiek się od tej pory w moim życiu wydarzy, to będzie tak, jak Bóg chce dla mnie. Cokolwiek by to nie było, ja to przyjmę, bo tak będzie dla mnie najlepiej. Amen.